Przycisk YouTube'a wybuchowy będzie na 30 tysięcy subskrypcji. Tylko co by tutaj zrobić? A no właśnie to. Na papierze milimetrowym drukujesz logo YouTube'a. Potem je wycinasz i przyklejasz do blachy. Blachy, zwykłej cienkiej blachy. Zakładasz 1 milimetrowe wiertło do wiertarki. I wiercisz. Wiercisz i wiercisz. Powtórz to 138 razy. Dobrze. Idź do lasu. Zetnij drzewo. Nie, żartowałem. Przynieś kłodę. Zetnij krążek. Dobrze, taki może być. Teraz wszystko połącz to w jedność. Nie zapomnij o głośniku. Palnik? No dobra, palnik też. And now, you can drop the bass. A teraz opowiem wam o takich najbardziej istotnych sprawach, robiąc coś takiego. Po pierwsze, to jest zasilane gazem. Mamy po prostu otwór zrobiony tam, idzie tędy wąż, idzie podgłośnik i jest wszystko zasilane gazem. Tak samo głośnik mamy podłączony pod jakiś wzmacniacz czy jakąś wieżę. Teraz uprzedzając te wszystkie pytania. To jest z drewna? Tak. Czy to się pali? Nie. Pali się tylko ta płyta, z której wylatuje gaz, ponieważ tam w środku nie ma dostępu tlenu. Dlatego tylko się pali to. Następnie trochę ten przycisk jest brzydki, ale jeśli kupię jakąś czerwoną, ognioodporną farbę, Będę mógł pokolorować tego play buttona, a poza tym bejcą może przelecimy ten silikon, przez co nie będzie tak bardzo widać tego silikonu. Ale ważne, że działa. To jest primo. No tyle.